Witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Ja jestem Iza Easy, a w tym filmie chciałabym Wam pokazać, jak wgrać bądź też zainstalować, jak kto woli, mody do najnowszej wersji Minecraft 1.20.1. Oczywiście, jeżeli chodzi o Crystal Launcher. W takim razie na początku trzeba odpalić ten Crystal Launcher. Dobrze. I teraz... O, ja tu akurat już zrobiłam sobie paczkę modów, taką jedną, no ale taką dla zabawy w sumie. No ale no dla zabawy, no że ja tak sobie prywatnie gram i sobie tam w wolnym czasie coś robię dla zabawy. Dobrze. W takim razie trzeba tutaj kliknąć. Przeglądaj paczki. I teraz paczki użytkownika. I jak widzicie, tutaj klika się nowa paczka. No i proszę wpisać nazwę paczki. No na przykład ja nazwę ją Iza, tak. Dalej. No i jest do wyboru albo stworzyć nową paczkę modów, albo importować istniejącą paczkę modów. Ja wybiorę stwórz nową, no i tutaj wybierz typ paczki, no standardowo Minecraft Forge, dalej. Następnie wersja gry, wezmę tą najnowszą. Dalej, no i tutaj już mam nowy mod i teraz, to znaczy nową tą paczkę i teraz, no jak widzicie, tu nie ma żadnych modów, tu są, a tu nie ma, to można zrobić to tak, dodaj SourceForge'a, no i tutaj są różne mody, naprawdę dużo ich jest. I na przykład tu są różne kategorie, takie tam. Ja na przykład wezmę sobie to end.
Towns and Tower. Nie wiem, czy to będzie akurat tutaj. O, tak, jest. O, na przykład tutaj. I teraz klika się dodaj. No i ja tutaj jest taka informacja, ten mod wymaga do działania tych modów i czy zainstalować? Tak. O, i to wtedy będzie fajnie działać. Teraz OK. No i jak widzicie, tu już są te mody. Zatwierdź, graj. No i teraz tylko czekać. Oczywiście, no to trochę potrwa, ale nie musicie się tym przejmować. No, przejmować się raczej nie musicie, w międzyczasie możecie coś robić. O. O, można sobie to zminimalizować. O, jak widzicie, instalacja się skończyła, jak tu piszę. Teraz tylko czekać, aż się odpali, jak się odpali gra. O, jak widzicie, tutaj jest, właśnie tu jeszcze się wszystko się ładuje, te CurseForge. No, można sobie to powiększyć. Tak, powiększę sobie. O.
Press Enter to enable the narrator.
O, tu można sobie język wybrać. Standardowo polski sobie wybiorę. Czemu nie?
O. No i tutaj kontynuuj. O, i tu jak widzicie są modyfikacje. No i tutaj są właśnie te mody, tak? Tryb jednoosobowy. A, jeszcze sobie ściszę muzykę, bo trochę za głośno. Dam ogólny poziom głośności na... Nie, może jeszcze ciszej. O, tak na 20. O, jednoosobowy. Dobrze. Kreatywny sobie dam. O, takie tam. Stwórz nowy świat. No i czekać. Oczywiście tutaj można sobie zamknąć, żeby później się nie męczyć. No i jeszcze trochę. O, już się 100% zrobiło. Wczytywanie terenu. Gdzie ja się... Ojejku, jakie miejsce śmieszne. Kurczę, ale mam lagi. Dobra, może jakoś... Tylko oczywiście nie wiem, czy tutaj uda mi się znaleźć ten... O, jakiś tam okręt jest, widzę, zatopiony. O, tam są chyba te bagna. <laughs> Po raz pierwszy mi się udało takie coś... Udało mi się od razu znaleźć te nowe bagna, tak na spawnie od razu. Oho, jaka śmieszna, lewitująca wyspa, taka duża. No, oczywiście ja tu... O kurczę, gdzie ja się wyrespiłam. Właśnie, widzicie, na tych kawałkach ziemi latających. No, ale jak widzę, tutaj fajne jest ukształtowanie terenu nawet. Takie trochę jak z bety. Dobra, ale chyba tutaj nie znajdę tych nowych struktur, które dodaje ten mod, więc w takim razie powinnabym sobie... Czekaj, albo mogę sobie locate structure Village Plains. Okej. Mhm. Mhm. Tylko ja nie wiem, czy to akurat będzie... Tyle, że tu jest zwykła wioska, ale są jeszcze takie inne, takie bardziej zaawansowane, takie większe. No ale kit z tym. No, w każdym bądź razie modyfikacja i tak działa. No, w takim razie tylko trzeba się nachodzić, no wiem, to nie jest taki mod, że od razu coś się ma i tak dalej, że... Albo zobaczę jeszcze inne. Locate, village. O. O, albo to. Uhuhu. Co tam jeszcze? Locate, village. O, sawanna. No niestety, trzeba sobie pochodzić, wtedy się znajdzie. Oczywiście tu na razie widzę tylko takie zwykłe wioski, ale ciekawe, czy będą też te takie nowe wioski. No, w każdym bądź razie sami możecie sobie sprawdzić. No cóż, to tyle na dzisiaj. W takim razie komentujcie, subskrybujcie i niczego nie żałujcie. U, jaka wielka rafa kolorowa. Mówi do Was Iza Easy. Ja z Wami się żegnam. Cześć!